Siemanko, z tej strony Globi, ja jestem Globi, halo, jestem Globi. Tak, ja jestem Globi, <laughs> dzisiaj robimy sobie przegląd mojej szafki, który wam obiecałem. Nie wbiliście tych 15 łapek, bo nagrywam to, jak ten odcinek jeszcze nie wleciał, ale trudno, robimy przeglądzik szafki. Zaczynamy od malowań, więc tak, są moje malowania, takie przepiękne, o tutaj. Głównie są z karnetu, bo nie mam chyba żadnego kupionego. Są za zadanka i z karnetu. No i co, nie ma co tu się rozwodzić, tak lecimy dalej. Zaczniemy od emotek zielonych. Skupionych, no nawet często kupuję. Znaczy, ja ogólnie nie kupuję często, ale jak emotki za 200, to nawet kupuję takie emotki, takie za 200. Taką, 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 taką. No troszkę ich jest, choć nie jest ich jakoś dużo. Skupionych mamy taniec klepaniec, szybki blik, no ten orzeł. Chyba skupionych to wszystko. Tu mamy za 2L i dalej mamy Tusi Slide, emotkę Ninja i emotkę Travisa Scotta z serii Icon. Tutaj mamy emotki wrzucane tak na szybko, graffiti. Tutaj żadnych takich zabawek nie mam. No i jeszcze mam kupioną z DC emotkę DC, nie wiem, jak to się mówi. Okej, teraz czas na smugi. Też ich nie mam dużo, kupionych żadnych nie mam. Bo rzadko, szczerze, ktokolwiek. Czy ktoś kiedykolwiek kupił smugi? Halo? No, smug mam mało, tak nawet nie na jedno przewinięcie. Tak, teraz lotnie. Parasolek mam 6 parasolek. Lotni też nie mam dużo kupionych. Mam jakąś kupioną lotnię? Nie, nie mam żadnej kupionej lotni też. Wszystkie mam z karnetu lub z jakichś eventów. I dalej, chyba teraz już przechodzimy do tej trochę ważniejszej części, czyli kilowki. Tak, mam kilowki z ratowania. Kilof sentymentalny, ten, który ostatnio był do odebrania. Karnetówki, mamy motykę, którą dostałem od widza. Tak, tutaj jakieś zawyzwania, darmowe kilowki. Następnym kupionym jest Gwiezdna Różdżka, którą nawet często gram. Jeszcze nie podkreśliłem, że kupionym jest żniwarz i ten. Będę mówił, które jest kupione, które jest za darmo czy coś. Następny mamy kupiony od superbohaterek, bo kupiłem cały zestawik, od razu mogę powiedzieć, taki mały spoiler. Skupionych mam jeszcze ninja, którymi szczerze prawie w ogóle nie gram.
I mamy jeszcze tłuczek Harley. To są moje wszystkie kilowki, też nie mam ich jakoś strasznie dużo. No i teraz przechodzimy do najważniejszego, czyli skinków. Ok, widzicie, jak coś to mam już Skull Trooperkę, mam 6 skinów zielonych. Mam, wszystkie są kupione, bo nie, no chyba nie można mieć niekupionych. Tak, mam tu Aurę, panią Lada, którą rzadko gram, ale nie jest taka zła, jest taka upośledzona trochę. Mam błyskawicę, która jest moim, no, jednym z fajniejszych skinków. Jest on po prostu taki zwykły, fajny. Teraz mamy agentkę FBI, którą gram często. No, często po prostu gram. Dalej mamy Żula Mietka, którym gram bardzo często. To jest mój ulubiony chyba skinek za 800 i trzecim ulubionym jest Maniaczka. Też bardzo fajny skinek, skinek Toksika, polecam kupić. Nad karnetówkami nie będę się rozwodził, będę mówił tylko o moich kupionych skinach. Tak, dalej mamy Mgłę, która ma edycję stylu. Aura też ma edycję, ale to wiecie, aura to aura. Tak, mgłę dostałem od Maszerfu, ale za to, że mi wisiał 40 zł i wysłał mi skinka. <laughs> Dalej mamy Reniferkę, to był mój w ogóle pierwszy kupiony skinek. Nie licząc karnetówek. Dalej mamy Ghoul Trooperkę, którą kupiłem na to Halloween, bo na wcześniejszych nie grałem. No i mamy motocyklistę, którego szczerze żałuję, że kupiłem. Zagrałem z nim, nie wiem, 4, 5, max 5 meczy, więc no tak średnio bym powiedział, a zwracać przedmiotów już nie mogę. Dalej mamy Harley Quinn. Chyba, no fajny skinek ogólnie. Często nim nie gram, ale nim gram. Dalej Ninja, bo no nie ma co tu mówić o Harley. Mamy Ninja. Ninja nie gram w ogóle. Serio w ogóle nie gram. Czasami jak gram duo z jakimiś kolegami, którzy też mają tego założę, ale tak sam z siebie nie gram raczej. Dalej mamy superbohaterkę, czyli mojego ulubionego skinka, ale to chyba tylko przez to, że można go edytować. Mam na razie takiego stworzonego. I ostatni kupiony skinek to jest Płomień Blaze, podróbka Renegatki. No i tak, no ogólnie spoko skinek. No i tyle, no co, to moja szafka. I żeby odcinek nie był za krótki, po prostu ustawię sobie wszystko losowe, plecaczek też. I zagramy sobie takim połączeniem, jakie nam ustawi. No i tyle, zapraszam do... Nie to. Halo?
Okej, to chciałem... Emotek nie będziemy ustawiać, bo tutaj nie ma co. Graffiti sobie jeszcze ustawimy. I przepięknie jest. Jak coś, to te skinki się zmieniają, więc... No, zapraszam do gierki. Okej, my już jesteśmy w meczyku. No, dobrało nam takie połączenie kilofiki i ninja ogólnie. No, pasują do siebie, ale no pelerynkę nam no tak średnio bym powiedział. Ale jest okej, o to chodziło, że ma być po prostu losowy plecaczek kilofik. No i co, ja wam już tutaj nie truję, idziemy do gierki. <laughs> No. Okej, postanowiłam, że polecę sobie na zalew. Skinkę już pokazywałem, więc wiecie. Może jakieś fragi tu będą. Okej, nie poleciałem najlepiej, bo tu jest pompa. Okej, ale tą pompę i następna pompa. Więc nice. Tutaj powinniśmy mieć skrzynkę, dokładnie. Jakaś emeczka. No, a jak? No i jeszcze PM-ik. Ja jestem gotowy, żeby się bić, tylko pewnie mój aim nie jest gotowy jak nigdy. Czy że nigdy nie jest gotowy. Okej, papryczka. Papryczka się przyda. I chyba sobie zamienimy tak. I tu mamy typa. Siema, byczku. Siema. No byczku. Sorki. Dzięki za mac. Mogłeś jeszcze trochę zresztą pozbierać, ale to nieważne. Ej. Gdzie jest ten typek? Ej, serio, gdzie on jest? A, tu jest, okej. Halo, giń? Giń? Dziękuję. Dziękuję, naprawdę. A tam mamy następnego potencjalnego przeciwnika, którego sobie dojedziemy. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś spoceniec. Nie wygląda na takiego. Ale pewnie sprzeda nam bułę, no. Halo? No ja mogę grać sobie normalnie? Czy boty mnie mogą... No lagi mam. No ta, oczywiście. Dziękuję. Sorki, ale mamy jakieś lagi dzikie. Halo? Fortnite? Epic? Okej. Ten odcinek nie wyjdzie dobrze, oj nie wyjdzie. No, widzicie, jakie mam lagi, więc... Przepraszam, jak bot mnie zabije.
Okej, to akurat chyba nie jest ten gracz. No, chyba nie. Ale no i tak zaraz ktoś mnie zabije, bo no cofa mnie po prostu. I tyle mam do powiedzenia. Tam jest typ. Ja nie chcę się z nim bić. Okej. Możemy sobie to... No i jak kto z... O, tu mamy typa. Kto umrze, to umrze i trudno, więc idziemy.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Halo, może jednak nie chcę umierać? Lagi, przestańcie. Ten typ nie zabija. Bo to nie jest bot, a jak to nie jest bot, to mnie zabije, bo mam lagi. No, widzicie, jak mnie cofa, co nie? Gdzie jest ten typek? No halo. Gdzie on jest? Puh. Okej. Ja tak mogę sobie siedzieć i kampić. Okej. No on musi być... No i mam laga. No to nice. Ale życie jest złe. No dziękuję, że nie zginąłem. No i tak bym się pewnie tego przyjemnie nie oglądał, więc będę musiał jeszcze dogrywać. Szczerze mi się nie chce. Okej, tu jest typ. Tam jest typ. Byczki. On tu gdzieś jest. Dostał, po kawie jest. Czyli ma mniej HP niż... Okej, może nie ma? Dziękuję. No, ej, nie, nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj, nie żyj. No powinieneś już nie żyć, halo. Jak on żyje? No to oczywiście. On nie zabije. No. No. No tak. 1 HP. Kończę z tym. Dziękuję. Nie wiem. Nie widzę siebie. Okej, dzięki za oglądanie odcinka. Jak wam się podobało, to zostawcie suba i łapkę w górę. Sorki, że miałem lagi, no ale takie życie. No i ja kończę odcineczek, bo nie ma co, nie będę nagrywał na takich lagach, więc siema.